Halo, halo, no dzień dobry widzowie, witam was w pierwszym odcinku na kanale Only g4skins. Akurat troszkę nazwa mnie poniosła, ale na pierwszym odcinku zagramy sobie mecza skrzydłowego na Nuke'u może. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Ja oczywiście będę wbijał sobie rangę. Zobaczymy, jak ten film się w ogóle wybije. I oczywiście polecam aplikację, stronę z g4skinsa, na której bardzo polecam używać kod ASIK22, który daje wam 5% depozytu i dla nowych użytkowników skrzynka Milspec. Dobra, a ja już sobie tutaj czekam na meczyk mój. O, akurat jest, można zaakceptować mecz. Więc zobaczymy, jak mi pójdzie pierwszy meczyk. Nie wiem, czy zagram jeden czy dwa mecze. Zależy też z humorku mojego, bo ja dzisiaj niedawno wróciłem ze szkoły. A może zagram sobie Deagle? Dobra. No zobaczymy, jak tam pójdzie dzisiaj. Dobry humorek jest, więc powinno pójść dobrze. Wow. Dobra, ale jak widać, strzały nie najlepsze. Ale fajny skin mi się turbo podoba, mi się chce. Dobra, zobaczymy, jak pójdzie. Tu księżyc, to turbo mi się ten Glock podoba. Niestety nie jest w StatTraku, bo on jest chyba minimal wear. Albo pozostałych bojowych. Dobra. Więc tego miecie. Dobra, ja idę na okno sobie pójdę. No nie no, przez przypadek zacząłem strzelać mojego ziomeczka, z którym ja gram, ale widać. No te przeciwnicy to, no nie wiem, czy nie są odpaleni, bo troszkę te głowy źle wyglądały. Ale dobra. Zagram sobie jeszcze jedną rundkę eko. Dałem mu planta. Czemu teammate'owi, ale jak widać, że najlepszych graczy nie ma, ale debil. Dobra, mam pomysł. Pójdziemy sobie tutaj. Wow, ej, nie mogłem się ruszać, widzowie. Nie wiem, o co chodziło w tym. Ale nie mogłem się ruszyć w ogóle w bok. Brawo, piękny hedzik. Ma XM-kę. No właśnie. Ode mnie już 50 prawie dostał. Dobra, zobaczymy, jak będzie dalej. 50 hedzik. 5 koła, dobra. Wziąłbym tak, full do akacza. W ogóle bym zagrał. Dobra.
Pójdę sobie na... Tutaj jeszcze raz. Żeby teraz tak, zobaczymy sobie fleszka. Bardzo mądry flash, wiem. Tego się kolega nie spodziewał. O, kolejny, kolejny. Zobaczymy sobie na Wyjdziemy tutaj, on coś double doorsów? Dobra. Dostał bardzo dużo, więc on powinien być... Ja nie mogę i widzowie, ja gram 2 na 1. Dobra, do skauta może coś podziałamy, bo jak widać dzisiaj tragiczna forma. Jak tak pójdzie, to zagramy sobie dwa mecze. No dobra. A mam pomysł. Wywalę wabik. Patrz tak. Zrobię tak. Oni będą myśleć, że to flash. Ale chłop mi je skasuje. Bo co ja grałem, ale tragedię zagram. Ej, dobra, to już pierwsza. Jeszcze nic mu nie dodałem, bo co ja gram. Przepraszam widzowie, że taki dramat mój oglądacie, ale no, chciałem mieć troszkę. Mam pomysł. Podenerwujemy ich troszkę i zagram. Nie, dobra, albo nie, jeszcze nie chcę denerwować, zagram sobie tylko Deagle. Fajny skin do Deagla, najlepszy chyba na świecie, moi koledzy z braku. Się tam no. Przestraszyłem się dzisiaj. Dobra, jest? Dobra, mu chwilę, o co nie? A nie, on nic nie. Pomysłem. Pójdę sobie od single doora. Brawo, brawo. Splantuję sobie paczkę. 4-1. Jak zdążyłem. AK. Full do AK gramy. Rush single door, bro. Dobra. Nie wiem, czy słyszę. Mam pomysł, mam pomysł. Zrobimy sobie tak. To się rozwali. Wiedziałem, że on tutaj zejdzie. Plecy mi robi. Bo nie robi pleców? A, mam pomysł. Wyjdziemy po prostu na full. No nie, nie wierzę, ale się dałem zrobić. Bo ja dzisiaj taki koszmar gram. Ja chyba, że jestem grał do serio. I tak się denerwuję, Boże. 5-1 jest. Ale to zrobię. Dobra, ja mam pomysł. Wezmę sobie C4, to Boże, ładunek. Bo planta będę. Tyle. Dobra, i pójdę full do Digla gram, full do Digla. Dzisiaj mam ochotę grać z Diglem. A ja widzę, że on chyba. Ja widzę, że on rzuca. Zrobimy się tak. Czekam aż tej typek.
Palimy stąd. Dead? Nie, nie zabiję go, nie zabiję go, zabiję go. O, dobra. Nie, nie chwyciłem. Kurczę. Nie wiem, czy zdążę, zdążę, zdążę. To mój. 5-3 możemy zrobić i dobry wiatr wyjdzie. Dobra. Lecimy, lecimy, lecimy. Ja sobie pójdę tutaj. Zrobię sobie tak. Dobra, mega obity. Mogłem tak szczerze chyba zrobić full auto. 6-2 będzie, bo nie ma szans, że to wykieruję. No tak myślałem. Dobra, nie mam humoru. Chyba zagram jednak dwie gierki to. Bo też mam humor, bo co ja gadam. Oczywiście, no ja też tam skinki mam, ale to nie. Szczyt, tak powiem. Ja nie wezmę sobie zestawu. Wezmę sobie szyszkę. Patrz, zrobimy sobie tak, że 3, 2, 1 i rzucimy sobie to tam. Aha, i oni sobie w dwójkę idą tam. O Boże. Ej, nie mam co zainstalować tą grę teraz. Jestem takim gównem. Przepraszam. Brawo! Ej, ale to wykierował, jakby ja nic do niego teraz nie powiedziałem, ale i tak, mega G. Zagram Deagle. Deagle chcę. No. Deagle Mavic, o! Ja sobie pójdę tu. Oni teraz pewnie to zajmują full. Ja. A piknij, koleżko. Już tutaj pójdziesz. Brawo, brawo, brawo. Ej, oni chyba poszli jaka. Co to jest? No, okej, no to nie wiem. O, tak, tak. Nie! Co ja zrobiłem? No dobra, Deagle. Albo nie, cofniemy se to. I se to weźmiemy. O. I albo nie, tyle leży rzeczy na ziemi, to sobie weźmiemy chyba to nie dobra. Oni pewnie znowu z tym No wiedziałem, że się. Boże, wpisywałem, przepraszam.
Deploying flashbang.
Ej Boże, ale on ma dzisiaj ten ziomek to jest prima, chyba się odpalił. MP? O, okej, dobra. No, XM sobie zagram. Wiecie, dlaczego sobie zagram XM-kę? Bo za kilo z XM-ki dostaję aż 900 hajsu, a akurat, że ja ją sobie podniosłem tak za friko, bo ziomek ją zabił. Oni oczywiście pewnie klasycznie single zero lecą. O, klasyk. O, ależ nade. Za 50 minimum. Spala im schody.
Throwing fire.
Dobra. Widzicie, 9 hajsu dostałem mega. Nie, nie chwyciłem, nie chwyciłem. Dobra, M4 chyba wezmę. To ładny skinek do M4. Ja akurat do M4. Nie, do Gaila, co ja gadam? Do Gaila akurat nie mam skinka. Ej, dobra, 6-6, comeback, comeback, comeback. Dobra, weźmiemy sobie wabik, muszę go wywalić w końcu. Oni idą tu. To jest oczywiste. Spalimy sobie tą. O, spalę tu. Będzie mądre. Smokuję im to. Oni muszą wyjść. To oni plantują, a nie my. Oni tam w dwójkę idą. Ej, co ja klikam? Co ja klikam? Ej, nie wierzę. 90 w 4 i 32 w jednym. Nie, nie wierzę. AWP. Jedyne wyjście w tej sytuacji. To AWP. Full do AWP i tyle, full do AWP. No, Digla jeszcze nie kupiłem. Pierwszy z Digla. Piękny skin, jak mi się turbo podoba. Piknę tu. Zobaczymy, czy wyjdziecie. Oczywiście, że wyjdziecie. Dead. Nie spodziewał się tego. To było dobre. Bo ja wiem, że oni cały czas tutaj stoją. I jak sobie pikują. Jakby nie, że pikują, ale tam. Jaką tragedię stoją. Nie wiem, czy to nie będzie remis, bo jest 7-7. Ale dobra, zobaczymy, czy ten mózg jeszcze raz tak kliknie.
Last. No,
Rzucimy sobie to tam. Dobra, jeden. Akacza. O, dawaj. A ja mam identycznego. No, to nawet takim samym życiu. Czajcie to? 8-7, 8-7. Dobra. Dawajcie, to będzie comeback, to będzie comeback. Czemu się nie mogę? A, dobra. Przez przypadek rzęsowałem. To będzie comeback, to będzie comeback, zobaczcie to. Oni się tego nie spodziewają totalnie. Pyk. Powiedziałem, że się tam będziecie kampić. To jest otwarte, to rozwaliłem. No i brawo ja. Nie, dostałem od drugiego, bo ten pierwszy to tak tragedia. 8-8. Remis, boże.
Dobra, jedną gierkę zagram. Jedną gierkę. No, nie będę zagrał drugiej. Dobrze, to jak widzicie, tutaj nie poszło za dobrze po naszej myśli. Ale no, to będzie już koniec dzisiejszego odcinka. W sumie też pierwszy odcinek. I dobrze. No może nie, że dobrze, ale fajnie. I dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. I zachęcam jeszcze raz do użycia mojego kodu ASIK22 przez SI z dużej litery na stronie g4skins. Dziękuję bardzo. Pa, pa.